Szprechajmy i śpiewajmy to hasło zajęć artystyczno-edukacyjnych prowadzonych przez Fundację EDUEKO, a skierowanych przede wszystkim do dzieci i młodzieży. W miniony czwartek zajrzeliśmy z kamerą do Katolickiego Centrum Studenckiego w Słubicach, gdzie właśnie odbywały się zajęcia.
Fundacja w naszym domu działa już niemal 2 lata i te zadania, które realizujemy, one są z projektów, które ogłasza gmina, województwo, ale także różne inne fundacje. Są to m.in. zajęcia z języka niemieckiego, ze śpiewania, ale też z przyrody i z innych takich fajnych spotkań, które są przewidziane dla dzieci, dla starszych, <laughs> dla seniorów, dla małżeństw, no po prostu dla wszystkich. Szprechanie to wiadomo język niemiecki, natomiast śpiewanie no to jest jakaś forma też zabawy, przez którą chcemy tego języka też uczyć nasze dzieci. Te zajęcia odbywają się w każdy czwartek od godziny 16 do 18. Natomiast zajęcia z przyrody będą odbywały się w miarę cyklicznie raz na miesiąc w Katolickim Centrum Studenckim. Jest to miejsce spotkań, miejsce działalności fundacji i miejsce takiego rozwoju dla naszych dzieci i wszystkich innych, którzy tutaj przychodzą.
Zajęcia w ramach Szprechajmy i śpiewajmy wychodzą poza szkolne tematy i skupiają się na swobodnym komunikowaniu się. Jest też czas na pomoc w zadaniach domowych.